Jak będzie wyglądać wasza tegoroczna Wigilia w nowym domu, z nowym ukochanym?
Bardzo tradycyjnie. Będą moje dzieci, pewnie pojawią się też dzieci Tomasza, więc myślę, że będzie tak jak w każdym polskim domu. Rodzina co prawda patchworkowa, ale będziemy blisko, no to na pewno.
A jaki to był dla ciebie rok?
Bardzo spokojny, bardzo dużo pracy. W, rzeczywiście w telewizji polskiej prowadzę w tej chwili trzy programy, więc pojawiam się w trzech programach, więc jest tego bardzo dużo. Szykuję na nowy rok również niespodziankę, też taki show kulinarny z Piotrem Porajem Poleskim, autorem Sanatorium Miłości, więc naprawdę bardzo dużo będzie się działo. Nadal prowadzę moje media społecznościowe, które pączkują mi jak na drożdżach, więc myślę, że to był bardzo szczęśliwy rok i bardzo dobry.
I prywatnie jesteś również szczęśliwa, spokojna?
Absolutnie tak, mam cudownego, uroczego, kochanego męża, który jest bardzo troskliwy, bardzo opiekuńczy, także trafiło się. Nie wiem, czy ślepe i kurze ziarno, ale tak, jestem szczęśliwa.
A zdarza ci się mieć relację na przykład właśnie z byłym mężem? Czasami rozmawiacie?
No musimy mieć relacje, to jest niemożliwe, bo mamy dzieci i tutaj nie ma żadnych um, utrudnień, nie ma nienawiści, nie ma e, kopania pod sobą dołków. Rozstaliśmy się w spokoju, jak cywilizowani ludzie i w tej chwili też tak się komunikujemy.